Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i, skończy, i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas się modlić, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czekajcie, czekajcie. Tylko się połączę. Napisałem tutaj cztery strony, więc spokojnie. Mamy czas. Pan Bóg ma czas. Oto wszystko czynię nowe. Nie wiem, na co czekacie, nie wiem, czego oczekujecie, bo zawsze nowość sprawia, że jest jakaś niepewność. Nie? Jest taka, no bo jak to będzie to nowe wyglądać? Nie? Co to nowe w ogóle, co ta nowość nam przyniesie, albo co to nowe, co to będzie? Myślę, że zadajemy sobie takie pytanie, znaczy chyba powinniśmy takie pytania w ogóle zadawać sobie jako wspólnota w całości, ale każdy z nas myślę, że takie pytanie powinien w ogóle zadawać sobie cały czas, o taką nowość, którą Pan Bóg zawsze daje. Nie? Często nowość też daje pewną nadzieję zawsze. Znaczy ja z natury jestem jakimś takim optymistą, więc zawsze pewna nowość zawsze daje mi pewną nadzieję, że no jest jakaś zmiana, coś się dzieje. Ja też oczekuję może jakiejś zmiany duchowej, nieduchowej, fizycznej ogólnie, ale jest we mnie jakaś taka nadzieja. Więc generalnie jest jakiś optymizm, nie? I też zawsze współpracuję z tej obietnicy z Panem Bogiem. No bo jak inaczej? Że Pan Bóg daje mi obietnicę jakąś, jakiejś zmiany, czegoś nowego, więc współpracuję w tym z Panem Bogiem. Więc pewna nowość, ale to nie chodzi też o taką nowość zewnętrzną. No bo byście się zdziwili, gdybyśmy z Matim wrócili z Turcji, nie?
Bujne włosy, fryzura, pięknie, nowość. To znaczy byłby szok. <laughs> Nie nowość, ale chodzi o taką przemianę wewnętrzną. Nie? Chodzi o taką współpracę z Panem Bogiem, o taką odnowienie, odnowienie sposobu może widzenia też Pana Boga, rozumienia Go inaczej, też siebie. Nie? Pan Bóg codziennie nam stawia coś nowego daje. My to musimy też rozpoznawać, rozeznawać z Panem Bogiem, drugiego człowieka. No, zmiana pracy to jest wielka rzecz. Uczymy się tego, tej nowości, bo stawia nam nowych ludzi koło nas, których też musimy się uczyć w jakiś sposób, pewna nowość. To wszystko czynię nowe. Bóg w ogóle cały czas stwarza świat, ciągle ten świat nas też stwarza. To się wszystko ciągle odradza. Zobaczcie, że wstajemy każdego dnia, może nie tyle inni w znaczeniu takim, ale każdy dzień przynosi jakąś nowość. Często taką nawet dość trudną nowość. Więc też musimy się nauczyć tak żyć właśnie w tym nowym dniu każdego dnia. No i piękne czytania nam dzisiaj Pan Bóg dał na tą nowość, na ten nowy rok. Mamy z jednej strony Jonasza, a z drugiej strony modlitwę Jezusa. Więc myślę sobie, że to nie przypadek. Tak jak Jadzia dzisiaj mi nagrała wiadomość, nie ma przypadków. Bo przypadek to jest drugie imię Pana Boga, właściwie pierwsze. Nie? Jeśli to był przypadek, to znaczy, że widocznie Pan Bóg tak, tak chciał. Dla wierzących tak będzie na pewno, że to nie jest przypadek, to Pan Bóg nas prowadzi. Myślę, że niewierzący inaczej rozpoznają. Generalnie myślę sobie, że Łukasz, można by go nazwać w ogóle ewangelistą modlitwy. Zobaczcie, że Jezus przed właściwie każdym wydarzeniem swojego życia modlił się bardzo głęboko, często od serca. I stąd to pytanie pewnie uczniów: Panie, naucz nas modlić się. No i dostajemy, codziennie modlimy się tą modlitwą, nie? Ojcze nasz. No, kto z nas nie wypowiada tej modlitwy? I myślę, że my ją doskonale znamy. Ale myślę sobie, że już pierwsze słowo, pierwsze słowo w tej modlitwie pokazuje, o co chodzi w niej. Ojcze. Nie. Naucz nas modlić się, a Jezus mówi Ojcze nasz. Pokazuje, jaka powinna być nasza relacja do Pana Boga. Relacja. Pojawia się to słowo w ogóle. Modlitwa powinna być relacją. Tu pokazuje właśnie, że to Ojcze to jest przede wszystkim, że no, to nie jest... Wyobraźcie sobie, że Pan Jezus zaczyna tą modlitwę od takiego Boże, Stwórco świata i uczy ich, powtarzajcie za mną, Boże, Stwórco świata, wielki Panie i tak dalej. Przecież ci apostołowie to by pomyśleli, no nie wiem, on mówi Ojcze nasz, mówi tatusiu. Bardzo serdecznie, czule. No, kto tak mówi do swoich rodziców, to wie, że to jest bardzo bliska relacja. To jest jak takie duchowe przytulenie się do tej drugiej osoby, nie? Tatusiu, jak rozmawiam z tatą przez telefon, to Modlitwa musi być relacją, to musi być spotkanie. Relacja się buduje, relacja się tworzy. Czasem zadzwonię, czasem nie, czasem się spotkam, czasem nie. Ale relacja, ja tak patrzę na modlitwę, że modlitwa dla mnie zawsze jest relacją, budowaniem. Jeśli Pan Bóg cokolwiek chce ode mnie, to ja buduję z Nim relację. Chcę Mu o tym mówić każdego dnia. Chociaż czasami wstaję zły już, <laughs> że musiałem wstać. Ale to też jest relacja, to też jest powiedzenie. Uznaję Go też przede wszystkim za Boga. Kiedy mówię, niech się święci Twoje imię, nie? To wtedy właśnie mówimy Panu Bogu, uznaję Cię za Boga i za Pana. Zszokował mnie ostatnio ksiądz Węgrzyniak, kiedy zaczął swoje kazanie i mówi tak. Pan Bóg, nie, Pan, Jezus, Jezus nie jest moim Panem. Mówię, jak? Słuchałem podcastu takiego i on zaczął od tego zdania. Jezus nie jest moim Panem. I myślę sobie, nie, przesłyszałem się, cofam jeszcze raz. Faktycznie tak powiedział. Jezus nie jest moim Panem. Mówię, no to chyba będzie kolejne odejście z kościoła i to jeszcze ksiądz Węgrzyniak. No nie, no tylko nie on. I tłumaczy to później w ten sposób. Mówi, Jezus nie jest moim Panem, bo gdyby był moim Panem, to traktowałbym Go jak Pana. Panie Jezu, proszę, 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 daj mi, proszę, proszę, proszę. To traktuję Go jak sługę. No nie? Ty mi służ, ja będę Twoim Panem, będę Tobie rozkazywał. Węgrzyniak mówi, ile razy właśnie stawiam Pana Boga, sługa służy, przyjmuje wolę Pana. Jeśli Bóg, Chrystus jest moim Panem, to chcę Mu służyć, chcę Mu oddać wszystko, a nie tylko wymagać od Niego, Panie, Panie, niech przyjdzie Twoje królestwo. My mamy stawać się partnerami Pana Boga w doprowadzaniu tego królestwa. Ono tu już jest na ziemi. Zalążek tego królestwa jest tu na ziemi. Ile razy spełniamy wolę Pana Boga, ile razy budujemy ten świat tutaj jako dobry, piękny, jako stworzony przez Pana Boga, świat miłości, tyle razy współpracujemy z Panem Bogiem w budowaniu tego, tego królestwa tutaj. Ale przede wszystkim to królestwo nie powinno zacząć się od nich, bo to oni, ono powinno zacząć się ode mnie. Tego też ja uczę przede wszystkim, że często wymagam od innych, czego od siebie bym za bardzo tak, no, teraz jestem postawiony w roli katechety w seminarium. Muszę trochę wymagać od chłopaków, od kleryków, ale łatwiej mi jest wymagać od nich, a od siebie już trochę mniej. I mówię to ze świadomością, ile razy pomyślę sobie, że, że to budowanie królestwa zaczyna się przede wszystkim ode mnie, nie od nich.
Chleba naszego powszedniego dawaj nam każdego dnia. Nie? To jest taka prośba o zaufanie, o taką solidarność. Ten chleb, wiemy, możemy rozumieć dwojako. Tu jest ten chleb najważniejszy. Tu za chwilę będzie. Nie? Tu przychodzimy się karmić tym chlebem najważniejszym. Ale z drugiej strony potrzebujemy takiego chleba powszedniego. No, biję się za każdym razem w pierś, kiedy spotykam na ulicy kogoś, kto może tego chleba bardziej potrzebuje ode mnie. Nie? Albo ile razy może zatrzymuję za bardzo dla siebie, moja kieszeń za bardzo się może wypełnia. Nie daję tego chleba. Nie dzielę się tym chlebem z drugim człowiekiem. Przebacz nam, jak i my przebaczamy. To kosztuje chyba najbardziej z wymagających próśb. Kto kiedykolwiek musiał powiedzieć wybaczam, nie chowając, nie trzymając urazy, to myślę, że wchodzi na wyżyny świętości to bardzo szybko. Kto potrafi powiedzieć słowo przebaczam, ale nie na zasadzie takiej, wiecie, trzymania konfitur na zimę, w razie gdybyś tylko mi zaszkodził, to ja przypomnę ci tylko, co zrobiłeś. No, ja wybaczam, naprawdę z całego serca kocham, wybaczam, ale jak tylko wróci, nie? Małżonkowie często tak mają, że ten słoiczek powoli się odkręca, gdy tylko potrzebuje wyciągnąć z niego i przypomnieć, tak na wszelki wypadek, nie? Tu chyba trochę nie o to chodzi. Można, nie można przyjąć przebaczenia i jednocześnie trzymać urazę. To nie znaczy, że ja nie pamiętam. Ja pamiętam, bo jestem człowiekiem, bo moja pamięć jest taka, że, że pamiętam, chociaż ja mam krótką, <laughs> więc często zapominam nawet. Pamiętam z dzieciństwa, kiedyś pokłóciłem się śmiertelnie z moją koleżanką. Ostatnio nawet na ślubie się spotkaliśmy. Za Chiny Ludowe nie wiem o co poszło, ale pół roku nie gadaliśmy ze sobą i to zapamiętaliśmy oboje. Myśmy w ogóle zmijaliśmy się na ulicy, nie wiem o co poszło, ale... Nie. I nie wódź nas na pokuszenie. Nie dopuść, abyśmy ulegli też takiej próbie pokusie. To jest taka prośba bardzo mocna o to, abyśmy o Bożą obecność w chwili słabości. Nie? Może jestem, mam sła, jestem słaby, mam, jest moja natura, nie wiem, moja fizyczność, nie wiem, ten grzech, który mnie, mnie dołuje, mnie przygniata. Jestem słaby, ale walczę. W chwili słabości proszę Cię, Panie Boże, umocnij mnie, dodaj siły, dodaj. Nie wódź mnie na pokuszenie. I tutaj Łukasz pokazuje, że następuje, modlitwa w ogóle ma nas zmieniać. To jest ta nowość. Ja mam być za każdym razem w modlitwie, mam być nowy, Nie chodzi o to, że mam się... Z... Chodzi też o to. Ale zobaczcie, co by było, gdyby modlitwy nie było, gdyby nie było relacji. Gdyby nie było tej, tego połączenia mnie i Pana Boga i Boga do mnie. Szybko byśmy zapomnieli. Modlitwa ma mnie przemieniać. Eucharystia ma mnie totalnie zmieniać. Zobaczcie, w modlitwie na koniec komunia, Eucharystia, ma mnie, mam się stawać jak Chrystus. Nie przesłyszeliście się. Mam, się, mam być Chrystusem. Po Eucharystii mam się stawać jak Chrystus. Mam nim się stać. W modlitwie modlitwa ma mnie przemieniać. I to jest ta nowość. Mam się stawać nowy, nowszy. Przemieniać za każdym razem. Bo ta modlitwa przede wszystkim ona nie zmieni Pana Boga. On jest stały na szczęście. Nie jest Zeusem, który ciska tylko i obrazi się, bo mnie zdenerwował. No jest Jonasz. Taka postać, której można książki, znaczy napisano książki, ale można by rekolekcję zrobić, no nie? Możemy być jak Jonasz w tym wszystkim, nie? Możemy, bo zobaczcie, Jezus w modlitwie, w tej Ewangelii Łukasza, On uczy nas modlitwy, która otwiera serce na Boga i ludzi. Nie? Ojcze nasz, który jesteś, Ojcze nasz, tatusiu. Wszyscy ludzie mają być dla mnie braćmi, siostrami. Mam nadzieję. Ale to są oni, nie oni. Przychodzę, zobaczcie, kogo Pan Bóg wam postawił w waszych domach, rodzinach, na studiach, w pracy i tak dalej. No kosztuje często. Łatwo mi jest powiedzieć o dzieciach w Chinach. No, super. No, nigdy nie widziałem, nigdy nie poznałem. Ale fajnie mi się o nich mówi. Już trudniej, jak pomyślę sobie, że muszę stąd wyjść do kaplicy i pójść do domu. Pojechać do kuzyna, szwagra, nie wiem, ciotki, wujka, koleżanki z pracy, która mnie... To już kosztuje, bo ich znam, oni są blisko. A Jonasz odmawia to wejścia w to Boże współczucie. On, no pan, dlaczego żeś ich nie ukarał? No Panie Boże, no proszę Cię. Ojcze nasz tworzy wspólnotę. Wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami, a Jonasz chce, by Bóg był tylko Bogiem naszym, nie ich, bo ja jestem. Każda prośba modlitwy pańskiej zakłada współpracę z Bogiem w czynieniu dobra. A Jonasz nie bardzo chce współpracować. Nie? Odmawia. Bóg jest zbyt miłosierny. No i tak pomyślcie na przykład, na przykład Rosjanie dzisiaj. Z młodymi jak rozmawiam, to nie zostawiają suchej nitki na nich, nie? A pomyślę, pomyślę sobie o tym miłosierdziu względem nich też. Oczywiście kontekst wojny i tak dalej, ja to wszystko rozumiem i tak dalej. Ale myślę sobie też o tym, że Pan Bóg musi być też dla nich miłosierny. Jezus modli się sercem otwartym, a Jonasz zamyka swoje serce.
Oto wszystko staje się nowe. Fulton Sheen na koniec powiedział kiedyś takie zdanie. Prawdziwa modlitwa prowadzi do współczucia. Jeśli modlitwa nie otwiera serca, staje się pusta. Jeśli ona nie otwiera, nie, nie otwiera serca, staje się pusta. Jeśli religia nie rodzi miłości, staje się bałwochwalstwem. Niech nasza modlitwa, każda modlitwa, ta Ojcze Nasz, będzie właśnie taką zgodą na to, że Pan Bóg w tym czasie, w tym roku rozeznawania niech czyni nas nowymi, a przez to nas, a my przez to cały świat.